A tutaj świnka Pepa mieszka.
To chyba nie tutaj.
Nur?
No ja bym bekonu zjadł trochę. Dobra, Pinokia tak chyba z dupy na polu się nie tego.
Czemu?
Właśnie się robią.
Z dupy, kurwa.
Dobra, przynajmniej czemu się dostał.
Kurwa, nic nie widzę.
Ej, to ja doszłem tam czy nie, kurwa? Bo tu ciemno jak w dupie.
O kurwa, no idą.
Dobra, ja też się dostałem. Co, kurwa?
Elo.
Dobra, uwaga na grubasa. Ty, a ty masz to zdjęcie, co my żeśmy sobie robili z nim?
Tak.
I co tu się robiło? Czy po prostu czekało, bo już nie pamiętam.
Kurwa też nie wiem. Ja bym wam radził pozbierać jakieś kurwa rzeczy, bo... A.
No i kurwa... <laughs> Bo go z oczu z tego zdjąłem. Dobra, patrzę się.
Ja nie mam latarki.
Dobra, bo to do setki chyba miało pójść, nie?
Tak.
Dobra, idę na środek i tak kurwa wiemy, że wpierdoli pierwszego mnie, bo zawsze tak jest.
Licznik.
To chociaż latarkę oddaj.
Dobra.
A.
Ile jest na liczniku?
65. Kurwa, stoisz obok! Dobra, on się...
Ej, kurwa, chodzi ta szmata tu!
No, wow.
Ej, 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 coś jest...
On się zbagował.
A ja umarł...
Ale się ten Ronald McDonald spas?
Ale co jest kurwa, nawet do niego nie podszedłem!
Zdechcie? Tego, zeżar?
No.
Czarny umiera zawsze pierwszy.
Ja mówiłem kurwa, że tak być, że się pierwszy... Nie no, idź pan w chuj.
To idź.
Ile jest?
95.
Jeszcze trzy, jeszcze dwa, jeszcze jeden. Dobra.
Co? Już wsiadać?
Jedziemy, o kurwa, czemu spadałem pod mapę? A, dobra.
Ja wsiadłem. O, siedzi ktoś chyba koło mnie.
Tak, to ja.
Ja zwiedzam mapę, bo jest git.
Żeby się on na tego, na torach nie zespełnił.
Bo ty nie żyjesz. O kurwa.
O, wróciłem.
Kurwa, to jest to.
Oddać mi latarkę, proszę.
Albo gdzie można w ogóle... O. Co gdzieś?
Dobra, nieważne.
Co ty tam bierzesz?
Nic!
Kurwa! O ty grubasie, cyganie jeden!
<laughs>
Całe dla siebie zeżar.
Wolny rynek!
No i dobrze, ja też zajebałem z drugiego pokoju wszystko. <laughs>
A, to tylko Max nic nie ma.
Nie no, wziąłem sobie piwko.
Wielkie umysły myślą tak samo, kurwa. Tu się odbijało prosto. W lewo. Cały czas trzeba się lewej ściany trzymać.
Weź, ty taki kurwa znawca jesteś.
No.
Dobra, daj mu szansę.
Jedyny, znaczy się znasz to kurwa na wyspie skarbków.
Ty mnie tu nie wkurwiaj. Bo ja mam moce.
A, są kurwa.
O! To jest zajebiste akurat.
Da się im przejść może.
Nie.
Widzę sobie glaśnik.
Matka. Ty, wodowo.
Woda. Daj wodę.
Masz wodę.
Nie taką, kurwa.
A to ja nie mam innej.
Aha.
Ale to też naprawia przecież.
Co naprawia?
No Sanity.
Co ty bierzesz?
No kurwa, pewnie, że tak. Wszystko, co się tu je i pierdala, to regeneruje.
O kurwa. Fakty, nie opinie. Czekaj, idę za sygnałem. O, latarnia.
Stary, ja tu jakiś kurwa klakson słyszę. O.
Latarnia morska.
No tak, ja tu czekam już.
Ale przepraszam sobie, chłopaki z baraków są zajebiści. A jeszcze z tym lektorem polskim? Kurwa!
Elo. Ej, kurwa, się tonę. Ej, kurwa. O, dobra.
<laughs> Pięć ma, bo dupy dawał. <laughs> Tymo, jaki był twój nauczyciel od Polaka? Czy jest dalej? Nie wiem.
A ja nie wiem.
Nie.
Co?
No przecież chodzisz do szkoły.
No.
Twój nauczyciel od Polaka?
No jakiś chłop.
Dobra. <laughs> Rozumiem.
Dobra, niech Wolfu kurwa wypierdala spać i mnie już nie wkurwia. Chodź.
Jestem.
Zostaw mojego moderatora.
Aha.
Halo?
No, my czekamy na ciebie.
Ja pierdolę, weź się zabij.
A to jak coś, to mnie już sanity wpieprza.
Przestawił mi się wczoraj na 200 watów. A ja nie wiedziałem.
A. Chłop nie wiedział.
No ja tak, no to kurwa szybciutko przed snem elegancko. Jakżem pociągnął, sobie myślę, o kurwa.
Ostatni vape.
Jak mi gardło rozjebało. Karma? No i chuj.